Idziemy, kupujemy lody od obwoźnego sprzedawcy. Tutaj się ustawia kolejka. Można do lodów dodać oczywiście ryż albo orzeszki. 20 batów kosztują takie lody.
คุณค่า
Kobunka! Lody kokosowe po 20 batów. Dziewczynki już siedzą, a tu bierzemy dla wszystkich pozostałych w domu. Przyszły lokalne dzieci przywitać się z dziewczynkami.
นั่นค่ะเรือ
Lody się topią, ale już prawie jesteśmy w domu.